Ana, odnosząca sukcesy przedsiębiorczyni, była na eleganckim balu otoczona przyjaciółmi i znajomymi z elity. Noc upływała na śmiechu, drinkach i powierzchownych rozmowach. Zmęczona rutyną, Ana postanowiła zasugerować nietypowe wyzwanie swoim przyjaciółkom: wynajmie towarzystwo wędrowca na jedną noc, ponieważ mężczyźni unikali jej z obawy przed odrzuceniem. Przyjaciółki śmiały się, nazywając ją szaloną i sugerując, że jest pijana. Ignorując komentarze, Ana opuściła wydarzenie, wsiadła do swojego luksusowego samochodu i pojechała do zapomnianej i niebezpiecznej części miasta. Ciemne, opuszczone ulice kontrastowały z przepychem jej pojazdu. Jej serce biło szybko, mieszanka podniecenia i strachu, ale była zdeterminowana. Na miejscu zobaczyła grupę zaniedbanych młodych ludzi. Bez wahania wysiadła z samochodu i podeszła do nich. Ich ciekawskie i nieufne spojrzenia śledziły ją. Kto chce spędzić ze mną noc? Płacę 1000 euro, zaproponowała stanowczo. Mężczyźni wymienili zaskoczone spojrzenia. Jeden z nich podniósł rękę, ale zanim zdążył coś powiedzieć, Ana zauważyła mężczyznę stojącego z boku, Daniela, z pogodnym wyrazem twarzy i spojrzeniem łączącym godność i smutek. A ty? Nie chcesz 1000 euro? Zapytała go. Nie potrzebuję twoich pieniędzy, odpowiedział Daniel spokojnym, uprzejmym głosem, który kontrastował z jego wyglądem. Nie uczestniczę w grach bogatych i rozpieszczonych dziewczyn. Zaintrygowana i nieco zirytowana, Ana nalegała, ile chcesz za wyjście ze mną? Zostaw mnie w spokoju. Wybierz kogoś innego i idź sobie, odpowiedział stanowczo. Jednak nie ruszył się z miejsca. Co mam zrobić, żebyś się zgodził? Zapytała Ana, zdeterminowana, by wygrać swoje osobiste wyzwanie. 3000 euro, odpowiedział bez wahania. Zaskoczona, ale zdecydowana, zgodziła się. Zgoda. Ale pójdę z tobą bez opłaty. Daj pieniądze moim przyjaciołom, dodał, ukazując postawę, która jeszcze bardziej ją intrygowała. Daniel skinął głową i powoli podszedł do swojej nowej towarzyszki. Razem ruszyli w stronę samochodu. Ana, choć zaniepokojona i niespokojna, nie mogła powstrzymać uczucia ciekawości i nerwowości. Wsiadli do pojazdu i podczas gdy obserwowała luksusowe wnętrze, on milczał. Ana uruchomiła silnik i zaczęła wracać do domu, a jej myśli krążyły wokół tego, co właśnie się wydarzyło. Podróż przebiegła w milczeniu, przerywanym tylko cichym pomrukiem silnika. Ana próbowała znaleźć coś do powiedzenia, ale Daniel wydawał się zagubiony w swoich myślach. Różnica między ich światami była namacalna i oboje to czuli z każdą sekundą.
Kiedy dotarli do rezydencji, Ana zdała sobie sprawę z wagi swojej decyzji. Oświetlona fasada jej domu wydawała się jeszcze bardziej imponująca w porównaniu z prostotą Daniela. To tutaj, powiedziała, próbując brzmieć swobodnie, podczas gdy obserwowała jego reakcję. On po prostu skinął głową, nie okazując zaskoczenia ani emocji. Ana otworzyła główne drzwi i zaprosiła go do środka. Wnętrze domu było urządzone z luksusem i elegancją, ale w tym momencie wszystko wydawało się pozbawione znaczenia. Chodźmy do kuchni. Pewnie jesteś głodny, zaproponowała Ana, próbując nawiązać bardziej ludzką rozmowę. Po przyjęciu zabrała swojego gościa do imponującej rezydencji. Najpierw weźmiemy szybki prysznic, powiedziała, starając się brzmieć swobodnie, ale z determinacją, zaskakując go swoją gościnnością. Daniel bez wahania przyjął ofertę Eni, która dostarczyła mu czyste ubrania i pokazała pokój, w którym miał się zatrzymać. Podczas gdy on się rozpakowywał, Ana zastanawiała się nad swoim życiem i wyborami, które ją do tego momentu doprowadziły. Zastanawiała się, czy postąpiła właściwie, ale było coś w jej nowym przyjacielu, co przynosiło jej nadzieję. Następnego ranka podczas śniadania Ana usiadła naprzeciwko niego i szczerze powiedziała: nie zabrałam cię tutaj tylko na jedną noc, ale dlatego, że mężczyźni unikają mnie z obawy przed odrzuceniem. Każda noc jest koszmarem, cierpię na depresję i biorę leki na sen. Potrzebuję towarzystwa i mam nadzieję, że się nie pomyliłam, wyznała, wypuszczając westchnienie. Reakcja Daniela była zaskoczeniem i współczuciem. Nie musisz się tłumaczyć, cenię twoją szczerość. Wszyscy potrzebujemy kogoś, komu możemy zaufać, odpowiedział, a jego słowa były pełne zrozumienia. Ana zaproponowała Danielowi tymczasową pracę w swojej firmie. Możesz zacząć od pomocy w magazynie. To niewiele, ale to początek, wyjaśniła. On przyjął to z wdzięcznością, widząc w tym szansę na odzyskanie godności. Tego popołudnia Ana zabrała go do magazynu firmy, miejsca pełnego aktywności, gdzie pracownicy poruszali się szybko. Przedstawiła go kolegom, którzy patrzyli ciekawie. To jest Daniel, nasz nowy asystent, oznajmiła, zauważając ciekawskie spojrzenia swoich pracowników. Z czasem oboje zaczęli się lepiej poznawać. Ana odkryła, że Daniel był kiedyś odnoszącym sukcesy przedsiębiorcą, ale seria złych wyborów i zdrada wspólnika doprowadziły go do ruiny. On natomiast podziwiał siłę i determinację Eni i stopniowo zaczął odzyskiwać nadzieję. Pewnej nocy, podczas wspólnego picia herbaty, Daniel postanowił otworzyć się bardziej. Straciłem wszystko, ponieważ ufałem niewłaściwym ludziom, wyznał ze smutkiem. Ana słuchała uważnie, czując głębszą więź. Wszyscy popełniamy błędy.
Ważne jest, aby się na nich uczyć i iść dalej, powiedziała z uśmiechem. Podczas nocnych rozmów w salonie dzielili się swoimi doświadczeniami i naukami, które z nich wynieśli. Ana mówiła o swoich sukcesach i porażkach, o ciągłej presji, by utrzymać swój status i o samotności, którą to powodowało. Te nocne rozmowy stały się terapeutyczne dla obu, pomagając im lepiej zrozumieć własne życia i znaleźć pocieszenie w swoim towarzystwie. Z czasem ich relacja się umocniła. Choć Ana była stanowcza w charakterze, pokazywała empatię, której Daniel nie spodziewał się znaleźć u kogoś z jej pozycji. Dni w magazynie zamieniły się w rutynę, która, choć wyczerpująca, dawała mu cel. Pewnego wieczoru, po długim dniu pracy, podzielili się prostą kolacją. Podczas rozmowy Daniel otworzył swoje serce, opowiadając o straconej rodzinie, nieudanych szansach i wewnętrznej walce, by iść dalej. Wzruszona jego szczerością, Ana podzieliła się również swoimi własnymi wyzwaniami. Choć zawodowo odnosiła sukcesy, jej życie osobiste było pełne pustki, samotność była stałym elementem. Spotkanie z Danielem było jak promień światła w jej życiu. Nocne rozmowy stały się częstsze, a z nimi głębsza więź. Ana zaczęła widzieć w nim więcej niż tylko pracownika, był pokrewną duszą, kimś, kto rozumiał jej zmagania i dzielił jej wartości. Pewnego dnia, spacerując po ogrodzie rezydencji, zdała sobie sprawę, że czuje do niego coś więcej. Bliskość, głębokie rozmowy i wzajemne zrozumienie obudziły w Anie uczucia do Daniela, których nie mogła ignorować. Każde jego spojrzenie wywoływało mieszankę nerwowości i emocji, których Ana nigdy wcześniej nie doświadczyła. Zaczęła zauważać urocze szczegóły, sposób, w jaki uśmiechał się, mówiąc o swoich pasjach, jego łagodny, zaraźliwy śmiech i sposób, w jaki na nią patrzył, sprawiając, że czuła się najważniejszą osobą na świecie. Te uczucia ją zaskoczyły, ponieważ nigdy nie wyobrażała sobie, że mogłaby zakochać się w kimś w takiej sytuacji. Daniel również zdał sobie sprawę, że jego uczucia do Eni wykraczają poza wdzięczność. Podziwiał ją głęboko, nie tylko za sukces zawodowy, ale za zdolność do empatii i odwagę, by stawić czoła własnym wyzwaniom. Pragnął być przy niej, nie tylko jako przyjaciel, ale jako ktoś więcej. Pewnej nocy, pod gwiazdami, Ana nie mogła już dłużej ukrywać swoich uczuć. Daniel, muszę ci coś powiedzieć. Odkąd pojawiłeś się w moim życiu, czuję specjalną więź z tobą. Widzę cię nie tylko jako przyjaciela, ale jako kogoś, do kogo zaczynam coś czuć, wyznała z bijącym sercem. Bliskość między Aną a Danielem nie uszła uwadze pracowników firmy i zaczęły krążyć plotki, podważające intencje Daniela. Pewnego dnia Ana skonfrontowała się z jednym ze swoich wspólników, który zasugerował, że Daniel może wykorzystywać jej hojność. Wściekła, Ana broniła Daniela, on nie jest tym, za kogo go uważacie. Udowodnił, że jest godny zaufania i ciężko pracuje, by odbudować swoje życie, stwierdziła z przekonaniem. Jednak zasiane w jej umyśle wątpliwości nie znikały łatwo.
Tej nocy Ana porozmawiała z Danielem o zaistniałej sytuacji. On, rozumiejąc sytuację, zaproponował, że odejdzie, aby nie powodować więcej problemów. Nie chcę być dla ciebie ciężarem, powiedział z żalem. Ze łzami w oczach Ana poprosiła, by został. Nie jesteś ciężarem, jesteś moim przyjacielem i wierzę w ciebie, zapewniła go. Ten dylemat jeszcze bardziej wzmocnił ich więź, bo oboje wiedzieli, że ich relacja wykracza poza powierzchowność i osądy. Z czasem i stałym wsparciem Eni, Daniel zaczął odzyskiwać pewność siebie i swoje życie. Znalazł bardziej stabilne stanowisko w firmie i zaczął w znaczący sposób przyczyniać się do jej rozwoju. Ana natomiast znalazła w nim towarzystwo, które wypełniło pustkę jej życia osobistego. Pewnego dnia, spacerując po parku, Daniel zatrzymał się i intensywnie na nią spojrzał. Dziękuję, że nie zrezygnowałaś ze mnie, powiedział, trzymając jej rękę. Ana uśmiechnęła się, czując ciepło, którego dawno nie doświadczyła. Życie Daniela zmieniło się całkowicie i był zdeterminowany, by okazać swoją wdzięczność. Razem zaczęli planować nowe projekty dla firmy, z zamiarem pomagania innym, którzy jak on, stracili wszystko. Siedząc w ogrodzie, rozmyślając o ostatnich miesiącach, Ana wyznała z pogodnym uśmiechem: nigdy nie przypuszczałam, że pomaganie nieznajomemu przyniesie mi tyle szczęścia. On odpowiedział, czasami najprostsze działania mają największy wpływ. Oboje wiedzieli, że ich spotkanie było czymś więcej niż przypadkiem. Znaleźli w sobie nawzajem powód, by iść dalej, więź, która wykraczała poza materialne i powierzchowne. Ana zrozumiała, że prawdziwy sukces nie tkwi w osiągnięciach zawodowych, ale w znaczących relacjach i zdolności do czynienia dobra dla innych. On z kolei zrozumiał, że upadek nie definiuje osoby, ale jej zdolność do podniesienia się. Razem postanowili iść naprzód, nie tylko jako przyjaciele, ale jako partnerzy w życiu i biznesie. Nauczyli się, że prawdziwe bogactwo nie mierzy się w pieniądzach, ale w miłości, przyjaźni i zdolności do wspólnego pokonywania wyzwań. Jeśli podobała Ci się ta historia, zachęcam do polubienia i subskrybowania naszego kanału. Twoje wsparcie motywuje nas do dalszego dzielenia się wzruszającymi opowieściami. Bądź czujny, aby nie przegapić następnej zaskakującej historii, która wkrótce pojawi się na Twoim ekranie. Dziękujemy serdecznie za Twoje wsparcie. Do zobaczenia wkrótce.